My money don't jiggle jiggle, it falls. I like to see you wiggle wiggle, for sure.
Witam Was na kanale Parodia Sukcesu. Widzimy się dzisiaj w tak bardzo basicowym outficie, ponieważ nie miałam nic romantycznego i tematycznego, dlatego ubrałam bluzę, żeby nie zdechnąć tutaj, bo jest zimno u mnie na chacie. Poza tym byłam w Warszawie na kolabie, nie z tym, ale to do tego kolabu się dowiecie prędzej czy później. Ale kupiłam sobie taką herbatę, to nie jest sponsorowane. Aż!
Woda.
W ogóle opakowania są piękne. Tak bardzo mi się spodobały te puszki, że aż chciałam spróbować tego, co jest w środku. I to jest w ogóle klasyczna bubble tea, ale muszę wam powiedzieć, że to jest nie bubble tea taką, jaką znacie, tylko to jest bardziej taka bawarka, czyli ona jest tam trochę kawy, trochę mleka, bla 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 bla. No i tam są niby kulki, ale zanim ja się dokopię do tych kulek, to po prostu minie pół wieku, więc... A nareszcie udało mi się uzbierać na nowy telefon i wymieniłam sobie mojego rzęcha z 2017 roku. Teraz nowiutki model i ja nadal jestem w procesie w ogóle zapoznawania się z tym telefonem. Ciężko mi to idzie, <laughs> ale zobaczymy. Dajcie znać, czy widzicie jakąś poprawę w wideo. Nie przedłużając, dzisiaj przychodzi takie cudeńko od Mattela. Jest to stary zestaw, ale w ogóle pewnie słyszeliście o takich nowelach dla bab. Często jest to przedstawiane, że na przykład kobieta nudzi się ze swoim mężem, więc kupuje takie małe nowele romantyczne i tam jest jakaś romantyczna historia, że Alvaro porywa jakąś dziewczynę. To jest takie bardziej ładnie napisane 365 dni. <laughs> Jezu, ja nie wiem, czy ja mogę ten żart tu wrzucić. <laughs> No i ogólnie ktoś w zarządzie Mattela uznał, że to będzie cudowny pomysł, jeżeli zrobią lalki oparte na właśnie romantycznych nowelach. I tak powstał Raider w współpracy z pisarką Jude Deveraux. I pudełko, no pudełko jest cudowne, to jest po prostu typowa okładka z takich romansideł. Ja jestem zakochana w okładce, zakochana. Dobra, zobaczcie sobie, jak to wygląda. W ogóle tutaj jest cały opis do tej. To jest w ogóle taka dramatyczna historia, bo to jest w ogóle o chłopie, który przyjeżdża do nowej, no tam kolonii Nowa Anglia, nie? Bo to tam się dzieje w zamierzchłych czasach. I w dzień udaje takiego pijaczynę, który siedzi po barach, ale w nocy staje się takim Batmanem tego całego uniwersum i zwalcza zło. A nasza baba nazywa się Jessica! No a nie mogli jej gorzej nazwać, ale jest naszą damą w opałach i po prostu jest tak bardzo zakochana w naszym zamaskowanym, cudownym bohaterze, że po prostu niesamowite. To tak, teraz przygotujcie się, bo pokażę wam same lalki. Bang! W ogóle jak ja je zobaczyłam, to miałam takie... Tak się trochę zdziwiłam. Ale muszę wam powiedzieć, że są naprawdę spoko. Czekajcie, pokażę wam to z bliska. Zaraz zdejmę okładkę, żebym wam mogła pokazać wszystko bez odbić lampy.
Nasz zestaw oczywiście można wyjąć. Tutaj mamy certyfikat autentyczności, ponieważ Barbie kolektory no mają te certyfikaty. W ogóle w takiej bibułce. To jest taki papierek. Nie mogę go włożyć z powrotem, matko, o dobra już. <laughs> Tak jak na nich patrzę, ogólnie już mogę powiedzieć, że chłop ma ciałko od Action Mana. To była taka figurka dla dzieciaków. On chyba był tak w 2010-2013, bo pamiętam, że jednego ukradłam mojemu kuzynowi, bo chciałam mieć do moich lalek. A że moi rodzice nie chcieli mi go kupić, to musiałam sobie jakoś radzić, tak? No, w ogóle nie jest tak źle z artykulacją. On ma nawet tą koszulę przyczepioną do suta. <laughs> Dobra, czekajcie, zaraz je sobie opiszemy, ale muszę wam powiedzieć, że to jest kosmos, kosmos dla mnie. Tykańsko włosów, tykańsko włosów, o, zapomniałam o tym. Mega dużo żelu. Ona, wszystko jest nażelowane, ale jak tutaj się wejdzie pod spód, to są zwykłe włosy Barbie. To ja by nie powiedziałam, że to jest coś spektakularnego. Masz buty, diabeł? O Jezu, wszystko jest przyszpilone do tego pudełka. A jakie on ma śmieszne włochate nogi. Nie ma śmieszne włochate spodnie, już wam to wszystko pokazuję. I już mi nie smakuje. Dobra, czekajcie, już obniżyłam kamerę. Ale całe to pudełko jest pięknie wytłoczone. W ogóle tak, to jest bardzo fajny detal, że całe pudełko ma tło, ponieważ wtedy no po prostu wygląda to ładniej, jest chludniej, przynajmniej ja lubię zawsze, jak jest tło, ponieważ to daje takiej historii tym lalkom, bo na przykład same kolekcjonerskie lalki Mattela, takie już naprawdę high, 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 to są w brzydkich, jednokolorowych, zwykłych opakowaniach. Jak na przykład jest lalka, to wam muszę powiedzieć, bo miałam na nią totalnego bzika, ale totalnego, ponieważ Mattel zrobił swoją wersję Corpse Bride, czyli gnijącej panny młodej. Tak wygląda na zdjęciach promocyjnych. No jest niesamowita, po prostu ja byłam już gotowa zbierać na nią, a ona ma horrendalne ceny na internecie. Aż w końcu ktoś na grupę wstawił, że chce ją sprzedać i wstawił normalne zdjęcia, takie jak ona wygląda w pudełku. I ja byłam jak... To my chyba widzieliśmy dwie różne lalki. Ale później uznałam, że nie, że ona nie jest warta tych pieniędzy, skoro wygląda tak! Jeszcze dali jej w ogóle jakiś taki głupi kolor pudełka i ona zamiast taka piękna niebieściutka wydawała się szara. Po prostu była obrzydliwa. Okej, lalki w ogóle już mają swoje lata, ale wszystko jest pięknie zachowane. Znaczy jedyne co widzę, to są takie delikatne plamki. Nie wiem w sumie od czego mogą być to słoneczne uszkodzenia, ale w sumie jakieś plamki. Tylko no ja tych plamek nie zrobiłam, więc nie... O, możecie sobie jego sześciopak też zobaczyć.
Powiem wam tak, sam chłop niesamowicie mnie śmieszy. Czy możecie zobaczyć tą brodę? To jest wszystko narysowane. Totalnie wygląda, jak byłby brudny, po prostu. I ma takie sine, pomadkowe usta! Oczywiście jest totalnie ulizany i ma kucyk z tyłu. Dobra, już go sobie omówmy. Ma koszulę. Koszula jest naprawdę przyjemna. To wydaje mi się, że to jest albo bawełna, albo len. Co jest mega na plus, ponieważ postarali się z ubraniem. I zobaczcie, tu ma przyklejoną koszulę na plasterek, żeby się wszystko ładnie trzymało. Nie no, ja to rozumiem. Główka fajnie, bo to jest nowy odlew, ale tak jak mówiłam, ciałko to jest Action Man. I te włochate spodnie, nie wiem, czy wam to pokażę, ale to jest jakiś taki, są takie puchate, że to jest taki, to nie jest filc, bo to jest delikatniejsze niż filc. No i oczywiście pasek z klamrą, ma też giga wielkie łapy w porównaniu do naszej Chiquity. I buty. Buty według mnie są w ogóle do dupy, bo są z miękkiego materiału, który wygląda jak... No nie wiadomo co, no ja on wygląda, jakby miał płaskostopie i to zaawansowane. Ale reszta buta, klamra i tak dalej wygląda naprawdę spoko. Przechodząc do niej, ona mi się akurat bardzo podoba, ale wygląda, jakby była niesamowicie nafurana. No niesamowicie, tak jakby tak bardzo nafuranej lalki ostatnio nie widziałam. Blond włosy, tutaj mamy takiego loczka, oczywiście jest pięknie przymocowany, żeby nic mu się nie stało. Włosy kończą się tutaj na linii dupska, więc też fajnie, że mimo tego, że sukienka jest taka bufiasta i mogliby je zrobić krótsze, to nadal je tam wydłużyli, nie? Sukienka akurat jest mega urocza, materiał jest też bardzo przyjemny, dwa bufiaste rękawy, tutaj jakaś falbaneczka, biustonosz i tu jest w ogóle gorset. Jest bardzo ładny, bo jest totalnie właśnie zrobiony tak po gorsetowemu, a nie polecieli, że wiecie, po prostu zrobili pasek. Tak jak na przykład u naszej Bellatrix. Przechodząc dalej, mamy tutaj kilka warstw tiulu w różnych kolorach. Takie tyciuleńkie kwiatuszki. One zawsze z bliska wyglądają badziewnie, ale tak z daleka, wiecie, to jest fajny detal, tak jakby już uzupełniają całą tą kieckę. Ten badyl w ogóle i tutaj wychodzi pod gorsetem. Ale tak jak mówię, to jest fajny, mega przyjemny materiał, a tutaj jest w ogóle... To się ślizga niesamowicie, ale też bardzo fajnie odbija światło. Jak możecie zobaczyć, tutaj są takie printy róż, innych kwiatków i zawijasków. Bardzo dobrze, że nie zostawili tej sukienki na przykład, wiecie, w jednolitym materiale, tylko coś tutaj się dzieje. Fajnie, fajnie. Buty, jak widzicie, ciemność. Ciemność nastała i zaraz wam je opiszę. Okej, tak jakby ja sama tego nie dojrzę, więc montująca Klaudia wstawi wam tutaj obrazek. Artykulacja naszej dziaby jest bardzo ograniczona. To jest stary typ ciałek Barbie, gdzie artykulacja jest praktycznie zerowa. Nogi wydaje mi się w ogóle, że są klikane po tym, jak tutaj patrzę, bo jest takie charakterystyczne zgięcie. Nie ma tutaj nic, nie ma tutaj stawów, którym można było poruszać. Chłop ma ogólnie lepszą artykulację niż sama nasza Barbie, ponieważ ma nadgarstek, przedramię No i samo ramię, więc on tutaj akurat wygrywa. Ale z tego co pamiętam, Action Many miały bardzo dobrą artykulację, więc tutaj się nie ma co czepiać. Ogólnie uważam, że ten zestaw jest jednym z dziwniejszych, jakie można sobie sprawić od Barbie Collector. Wiecie, jeżeli jest zapakowany, jeżeli jest kompletny i możecie go sobie tak położyć na półce, to naprawdę bardzo cieszy oko. Bardzo! Jest mega uroczy według mnie. Dobra, co do końcowych przemyśleń, w ogóle pudełko jest 10 na 10, tak jakby to, ja to mogła sobie wyciąć i powiesić na ścianę ze zdjęciami, 100%. Same lalki, no trochę denerwuje mnie, że nie ma artykulacji u Barbie. Ken jest bardzo dobrze zartykułowany, ale no bym dała takie mocne 10. Co ty gadasz, Klaudia? Mocne 8 na 10. Tak z czystym sercem. Co do kupna tych lalek, ja bym wam poradziła tak do 700 zł możecie celować. Ale już powyżej, no to jest taka trochę przesada. Ale fajna pozycja w kolekcji, totalnie polecam. Jeżeli lubicie nafurane Barbie, 100%. Więc tak, na razie, na dzisiaj to tyle. Lowki, kiski, foreverki. Do zobaczenia. Pa!